Branie. Siema, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj nieco inaczej, nowa woda. Dawno mnie tutaj nie było. Cały ten sezon praktycznie omijałem ten zbiornik, ponieważ jest to tak oblegana woda, żeby się dostać tutaj na miejscówę, to trzeba przyjechać przynajmniej dobre pół dnia wcześniej, żeby sobie zająć po prostu. Jest tyle chętnych na tą wodę. A o dziwo, dzisiaj zjechałem. Piękna, duża, szeroka miejscowa. Puściutka. Nie wiem, ryby nie biorą, czy co? Nie wiem. Sprawdzimy to. Pelet już mam rozrobiony. Właśnie idę do auta po resztę sprzętu. Pelet sobie powoli dochodzi. Dzisiaj taki mały, inny miks. Mełsik mi się skończył, więc kupiłem sobie czysty skretting, czyli zapach jakiś rybny, coś takiego. Dodatki do tego kupiłem trzy różne zapachy: morwę, konopie i chyba ananasa, jak dobrze pamiętam. Także wszystkiego po trochu wrzuciłem, wymieszałem, to wszystko sobie dochodzi. Ja biorę się za wypakowanie sprzętu, a wy trzymajcie kciuki. Jeżeli film się wam spodoba, możecie zostawić łapeczkę, jakiś komentarz, a jeżeli jest ktoś nowy, może zostawić subskrypcję. Także trzymajcie kciuki, nie przedłużam, zabieram się za rozpołożenie sprzętu i widzimy się przy rybie. No dobrze, pierwsze wędki rozkładamy. W międzyczasie tak wygląda pelecik. Teraz to wszystko musimy podlać syropem. O, widzę, że końcówkę już mamy. O, coś tam jeszcze leci. No zobaczymy, może wystarczy. No i teraz wszystko sobie to wymieszamy ładnie. Przez to, że dodaliśmy tego magicznego syropu, pelet nam się nie zbryluje. Jest to dosyć istotne, żeby nam pracował we wodzie, a nie spadła klucha. Tylko o, widzicie? Każda cząstka jest luźna. Jak wpadnie do wody taka bryła, to ładnie nam się rozpadnie. No dobrze. Zabieram się za rozkładanie drugiego kija i widzimy się za chwilę już w kierunku wody. Słuchajcie, kij świeżo wyrzucony, a u mnie już jest branie.
Pierwsze pociągnięcia. Może za chwilę jakaś rybka wyjedzie. Wrzuciłem właśnie drugiego kija. Na prawym kiju mam wyrzucony pelet od Meusa o zapachu piernika. Właśnie na tym kiju prawym są wskazania. Na lewym kiju wyleciała właśnie kuleczka osiem milimetrów Kraluso Ananas. No i czekamy. Co tu się będzie dzisiaj działo? Sam jestem ciekaw. Cały sezon mnie tu nie było, a przypominam, że mamy koniec wakacji. Także za dużo czasu już na wędkowanie nie zostało, bo ja nie jestem zimowym wędkarzem. Jakoś jak się robi chłodno, to nie umiem wędkować, nie wychodzi mi to. Co nie znaczy, że nie będę jeździł. Wiadomo, nie tak często, bo zostałem ojcem, więc obowiązki w domu też się powiększyły, trzeba się zająć synem. Także liczę na to, że jeszcze tym, tą jesienią mi się uda coś połowić. Póki co walczymy tutaj. Jezioro żyje, widać mnóstwo rybek przy powierzchni, jak się spławiają. Tam zresztą możecie sobie zobaczyć. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Tam jest plaża, pełno kamperów stoi. O, mamy branie. Aj, spaliłem. A jeżeli jest to jakieś małe. Nie, spaliłem. Dobrze, próbujemy dalej. Coś tam podskubuję, raz lewego, raz prawego kija. Wyjechał jeden krąpik, taki większy, ale nie nagrywałem wam tego w ogóle. Zapomniałem po prostu kamerę włączyć. Siedzę, czekam na następną rybkę. Ludzie w kamperach pomału zaczynają się budzić. Pierwsze okrzyki były. Siedzą na łonie natury, ale muszą się drzeć. Nie mogą odpocząć od hałasu, od tego miasta. No, znowu było branko na prawą. Z lewej strony słychać, jak tam rybki cmokają w trzcinach. Trochę kapeluszy też tam jest. A wiadomo, linek, karpik. Lubią takie miejscówki. Także może być ciekawie dzisiaj. Jest tutaj na tym zbiorniku mnóstwo sandacza.
No i wiadomo, też jest sum. Sporadycznie ktoś chwycił, ale głównie ludzie przyjeżdżają tutaj za sandaczem. Miałem tutaj okazję złowić sandacza z brzegu na pelet o zapachu halibuta. Dzisiaj zapomniałem go ze sobą zabrać, bo wyjazd w ogóle na ten zbiornik to jest taki spontaniczny, bo usiadłem w aucie za dziesięć piąta. No i siedzę, myślę, gdzie tu jechać. Nie mogłem kompletnie nic wymyślić. Nie chciałem was zabierać z powrotem na to samo jeziorko, tam do lasu. A na spinning dosyć niepewna pogoda dzisiaj. Ma być burzowo, przez całą Polskę przechodzi taki front. Dzisiaj można było już nawet zaobserwować. Więc wolałem nie ryzykować, że wejdę na łódkę, będę na środku wody, przyjdzie mi burza, a do tego kij węglowy w ręce. Powiedziałem nie. Wolę usiąść z brzegu. W razie deszczu czy burzy mogę się szybko zwinąć do auta, czy nawet zostawić wędki na brzegu zwinięte i schować się do auta, przeczekać, aż deszcz przejdzie. Nie ma co ryzykować, żeby stracić życie przez własną głupotę. O, mamy branie i coś tam siedzi. Nie jest to duża ryba, ale coś tam jest. Pewnie znowu krąb albo leszcz. O, teraz przymurował. Teraz przymurował. O, znowu taki nie za duży. No, pelecik, piernik. Muszę sobie jeszcze jedną podpórkę podłożyć. Ej, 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 gościu, ja chcę cię uwolnić. Spokojnie. Wracaj do wody. Poszedł. O. Pelecik, mełs, piernik. Nabijamy z powrotem koszyk i lecimy. Wędki, jakich używam, są to Mikado U V-ki. To jest akurat trzy dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu gram, bo chciałem jednego takiego cięższego troszeczkę w razie jakbym się kiedyś na rzekę wybrał. A drugi to jest ten sam kij, tyle że nieco krótszy, bo jest to trzy pięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu gram, jak dobrze pamiętam. Tak, do dziewięćdziesięciu gram. Z obu kij jestem bardzo zadowolony. Także mogę śmiało polecić, jeżeli ktoś szuka fajnego, niedrogiego feedera, no to te kijki mogą być naprawdę doskonałym wyborem. Coś tam się ruszyło na ananaska. No i tu na... O! Na piernika też.
<clears throat> Znowu. Wszystkie jeden rocznik. W drugą stronę, gościu, w drugą stronę. No, wracaj do wody. Poszedł. Pelecik nadal działa. Cały czas ten sam. Pierwsza kulka, jaką założyłem. Troszkę wymęczony, ale cały czas coś tam jeszcze do niego skubie. Także póki co nie zmieniamy przynęty. Zostajemy przy tym, co jest. Wow, wow, wow. Słuchajcie, branie na dwa kije. Nie jest to duża ryba. Podejrzewam, że to będzie też krąp. Może leszcz. O. Tak jak mówię, jeszcze podczepiony. Za grzbiet. Nie, no to mnie prześladuje. Kolejna ryba za grzbiet. Prześladuje mnie to. Dobra, tu mi zestaw. Wow, ale bym zrobił. Ale bym zrobił i byłoby po wędce. I to kurczę po drugim segmencie, nie po szczytówce. Tak sobie przewinąłem. Na tej wędce łowię bez klipsa. O, pięknie lecą dwa bociany. Czyżby już odlatywały? Chyba nie, co? Kolejna ryba na piernik. Bardzo ładne branie. Ale znowu jej nie czuję, idzie jak naleśnik. Więc cóż to może być? Leszcz albo krąp. O.
Poszedł. Naprawdę jedna ze skuteczniejszych przynęt, jaką miałem. To już nie pierwszy rok, kiedy tą, ten pelet używam. Kiedyś przypadkiem go odkryliśmy z Mariuszem. I tak zostało. Kończy się, kupujemy następny. W ogóle my tak, jak z Mariuszem jeździmy, to nie ma moje, twoje, tylko jest nasze. On kupi przynęty, ja kupię przynęty. Następnym razem on kupi pelet. I tak na zmianę. I tak wspólnie wędkujemy, wspólnie na te same przynęty, także dzielimy się wszystkim na pół. Oj, mamy coś tam na lewym kiju. Coś tam się pokazuje. Kolejna na piernika. Ale wszystko jeden rocznik. Nic większego nie chcę podejść póki co. O, no dobra, ten jest ciut większy. Chodź tu, chodź. O, ten już jest taki niczego sobie. Dobra, poczekaj. Uwolnimy cię szybko. Wracaj do wody. No, nie lubię tego śluzu właśnie od nich. Jak chyba każdy wędkarz. Ale pelet cały czas, mimo obśrupania, cały czas rybki na niego biorą, ale wymienię już go.
Ale to pięknie pachnie. Szkoda, że nie możecie tego poczuć. Takimi toruńskimi pierniczkami. Naprawdę zapaszek petarda. Wędkowanie na chybił trafił bez klipa. Gdzie wpadnie, tam leży. A lewy kij z klipem. Żeby mniej więcej rzucać na tą samą odległość. Branie na prawym kiju. I siedzi. I znowu nic dużego. O, na lewym kiju teraz było ładne pociągnięcie. Ależ tego piernika atakują. Ale wszystko tak jak mówię, jeden rozmiar. Oj, nie w tą stronę, koleżanko. Czy kolego. Ależ było branie na lewym kiju. Nie wiem, czy tam coś nie siedzi, bo szczytówka trochę. Tak, tam będzie ryba. I jest nawet fajniejsza ryba. Chyba że jest znowu za grzbiet podczepiona. Jeszcze jej nie widać. Kołowrotek hałasował. Mhm. Nie mam pytań. Słuchajcie, jeszcze zaczyna padać. Czy wy to widzicie?
Ryba za bok. Normalnie jakbym ją na żywca założył. Jeszcze jak gada. Dobra. Może wrócisz, będziesz żyć? Pewnie, poszedł. A co ma nie żyć? Zdrowa, silna ryba. I kolejna ryba na piernika, już nawet nie liczę, która to. Ojejku. Same maluchy. Nic większego nie chcę podejść. Mhm, mhm, kolego. Ale bez takich akcji. Chodź, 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 chodź. O, taki nie za duży. Ależ one dzisiaj walą w tego piernika. Druga wędka praktycznie martwa. Ale chcę, jedną rzucam sobie piernikiem, a drugą testuję, czy jest coś innego, co je jeszcze zwabi. Przed chwilą założyłem tam fluoskopex, tą przynętę, co, co widzieliście na innym zbiorniku, gdzie brały nam tam ładne liny, karasie, no i tajemnicza ryba torpeda. Ale nie chciałem jechać tam dzisiaj, żeby nie nagrywać znowu z tego samego miejsca. Dla... O, patrz, przynęty nie ma. Dla urozmaicenia mówię, wezmę, pojadę gdzie indziej. Zobaczymy, czy gdzie indziej będzie się coś działo. Takie pudełeczko to wam starczy na łoho. Jak jeździcie często, to na rok. Naprawdę przynęta, jeżeli nie spadnie z rybą, no to potrafi bardzo długo siedzieć. Bardzo długo się obtacza z tej swojej skorupki. Potrafi naprawdę długo wabić ryby. O, teraz troszeczkę bliżej.
Kolejny atak na piernika. I siedzi ryba. Jeszcze krosami tu przyjechali, hałasują mi za plecami na polu. O, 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 o. I znowu ten sam rocznik. O, skacze jak delfin. Kolejna ryba. I kolejny piernik. O, już taki kurde fajniejszy. Poszedł. No i chyba tam się chłopak zakopał. Nie może sobie rady dać. No, słychać tylko jak mieli i gaśnie mu co chwilę. Kolejna ryba na piernika. O, ten już trochę waży. O, kij kurwa wygięty. Głupota to co robię w tej chwili. Ale nie chce mi się iść po podbierak. No, ten już taki niczego sobie jego mość. Pach, poszedł do wody. Wracamy za chwilę. Właśnie fajny linek wpadł. Opa. Fajna rybka. Nie będziemy go męczyć. Szybko wypinamy. Szybka fota. I wraca do domu. A, jeszcze mnie opryskał.
No dobra, kończymy na dzisiaj. Ja już jestem w drodze do domu. Wszystkie ryby, jakie dzisiaj wpadły, wpadły na pelet yy, piernik. Walczyłem wszystkim, co miałem. Niestety nic nie dawało efektów. Tylko piernik się sprawdził dzisiaj. Także jeżeli ktoś dotarł do końca, dziękuję bardzo. Możesz zostawić jakiś komentarz, łapeczkę. A jeżeli jest ktoś nowy, może zostawić subskrypcję. Z dzwoneczkiem mamy być na bieżąco. Także ja lecę do domu montować dla Was film i widzimy się przy następnym wypadzie nad wodę. Siema!